Do kawy Motosprawy.
Myślę, że możemy przejść do, jakby tak powiedzieć, ostatniego naszego artykułu. Bartku, oczywiście chodzi tutaj o Twój artykuł, który możemy znaleźć na stronie 46.
To jest tam co czytać.
I jest, można powiedzieć, kawałek Twojej historii.
Tam jest co czytać. Niestety, nie, no niestety, mam nadzieję, że komuś się... Dobra lekcja. Dobra lekcja, polecam, przeczytajcie.
Jesteś menadżerem rynku motocyklowego w naszej firmie Auto Partner SA. Czyli rozumiem też, że mocno, mocno interesujesz się tą kwestią motocykli.
Jak najbardziej.
Jeździsz, co oczywiście po artykule można wywnioskować.
Oczywiście.
Powiedz mi, jak zadbać o bezpieczeństwo na jednośladzie, jak jeździć z rozsądkiem, jakich nawyków unikać, aby na drogach wszystkim jeździło się bezpiecznie i lepiej?
Wiesz co, powiem Ci tak, temat jest na tyle obszerny, bezpieczeństwo jedno, ubiór drugie, technika jazdy trzecie, no tutaj tak naprawdę trzeba by zadbać, zacząć od samego początku. Jeździsz? Jeździłeś kiedyś?
Nie.
Nie jeździłeś.
Nie jeździłem.
Wy z tego co wiecie też nie jeździliście. Ja jeżdżę nałogowo, powiem Ci szczerze, od 15 lat jeżdżę na moto. Dużo kilometrów robię, bo robię około 15 tysięcy sezonowo, więc już też troszkę widziałem, troszkę też przetrwałem na tej drodze.
Czyli tak jak my samochodem.
No, można tak powiedzieć. No, natomiast no, jak przeczytacie w artykule, no, skończyłem sezon poprzedni wypadkiem niestety.
Porównywalnie.
Wypadkiem, no, teoretycznie z własnej winy, natomiast tutaj, jeżeli przeczytacie, zobaczcie, temat był bardzo dyskusyjny, ponieważ po prostu kierowca sygnalizował manewr w jedną stronę, skręcił w drugą, ja zagapiłem się, przyznaję się bez bicia, no i skończyło się jak się skończyło. Skończyło się 8 śrubami i pobytem w szpitalu. Natomiast, no, jeżeli pytasz mnie o samą technikę jazdy, bezpieczeństwo, no tutaj
Ale jeszcze przerwę Ci, nawiązując do artykułu, to o czym wspominaliśmy, jakby tutaj była Twoja wina, tak? Czy nie Twoja wina?
znaczy,
Czy było zachowane tam kwestia właśnie tego ubioru i tak dalej? Czy pilnujesz tego?
oczywiście, tutaj jeżeli chodzi o ubiór, ja nie uznaję półśrodków, tutaj wszystkim polecam i jeżeli będziesz chciał zacząć przygodę z motocyklem, jeżeli ktokolwiek z Was będzie chciał zacząć przygodę, pamiętajcie o tym, ubiór to jest podstawa. To jest takie totalne must have moim zdaniem, bo
I tutaj mowa o czym dokładnie?
pełny komplet stroju. Tutaj pamiętajcie, kupując motocykl, zaczynamy jeżdżenie, to to, że kupiliśmy sobie motocykl, to jest dopiero początek drogi. My musimy się na niego ubrać, my musimy zadbać o nasze bezpieczeństwo, czyli przede wszystkim kask, bo głowa jest najważniejsza.
Kask.
Kurtka motocyklowa da się kupić w rozsądnych pieniądzach, więc to też nie jest tak, bo kiedyś były takie argumenty, ja jeżdżę bez stroju, bo on jest drogi, kupiłem motocykl, nie mam kasy i tak dalej. To na szczęście to jest standard, no to pewnie widzieliście wszyscy.
Albo jest lato gorące, też widzę, że niektórzy cudują, nie? I
Motocyklista, krótkie spodnie, krótki rękaw i gołe plecy.
Japonki.
I trampeczki albo japonki, to jest tak jak Łukasz mówisz.
to już tak skrajnie, no ale zdarzało się takie...
Ale powiem ci jeszcze, na szczęście to się zmienia. I to ja też widzę, bo siedzę w tym świecie motocyklowym, wszyscy moi znajomi jeżdżą, sam jeżdżę, jeżdżę po całej Europie na motocyklu, więc jeżeli chodzi o zachód, no to tutaj to jest totalnie inny świat. Jeżeli chodzi o Polskę, to od paru lat widać, że to się zmienia i to idzie w coraz lepszą stronę. Coraz częściej mamy sytuację, kiedy ktoś przychodzi, zaczyna przygodę z motocyklem i pierwsze jego pytanie jest, w co się ubrać tak naprawdę, bo widać, że motocykliści Pamiętają o tym, czyli dobry kask, dobre ciuchy i teraz idziemy, powiem szczerze, paradoksalnie zdarzają się sytuacje, że idziemy w drugą stronę. Motocyklista kupuje sobie pierwszy motocykl za 5-7 tysięcy złotych, taki na początek, i kupuje sobie strój i kask równowartości za kolejne 5-7 tysięcy. I tutaj, no tutaj to jest taka, wiesz, taka delikatna granica pomiędzy szaleństwem a rozsądkiem, natomiast wszyscy lawirujemy delikatnie. Ja uważam osobiście, strój to jest podstawa. No, możecie wyczytać w artykule, no, gdyby nie ten strój, podejrzewam, że nie skończyłbym z złamaną ręką, tylko złamanym kręgosłupem. Natomiast mam skórę dwuczęściową z garbem na plecach i tak naprawdę ten strój bardzo dużo mi pomógł. Natomiast nawiązując do twojego pytania na początku, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo nasze, no tutaj przede wszystkim to jest technika jazdy i tu ja bardzo ubolewam, bo tak jak mówię, jeżdżę na motocyklu 15 lat i ten motocyklizm, jeżeli chodzi o technikę jazdy, jeżeli chodzi o motocykle w Polsce, one są coraz lepsze, coraz szybsze.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o system szkolenia tych motocyklistów, no to tutaj temat jest rzeka. Niestety, ale nadal jest sytuacja, kiedy egzaminy i nauki jazdy jest dokładnie tak jak kategoria B na samochód. Czyli uczymy na kursie się po prostu zdawać prawo jazdy.
Tak jest.
Nie uczymy się jeździć, to jest największy problem. I to na szczęście jest też kilka szkół. No my jesteśmy na Śląsku, więc ja znam kilka takich szkół motocyklowych, gdzie uczą motocykliści. I jak trafisz do szkoły, gdzie uczy motocyklista, to to jest zupełnie inna nauka jazdy.
Mhm.
On ci pokaże rzeczy, których normalnie byś się nawet nie nauczył. Ja sam prowadzę kanał na YouTubie, możecie sobie zobaczyć, bo niektórzy z Was mnie kojarzą, gdzie uczę właśnie techniki jazdy, bo kiedy ja zaczynałem jeździć, tej wiedzy zupełnie nie było. To jest taka wiedza, którą ludzie szukają w internecie, ale jej nie ma, bo ci, którzy tą wiedzę posiadają, najczęściej ją sprzedają na płatnych szkoleniach. Natomiast czy tak naprawdę musimy jechać na takie płatne szkolenie, żeby uczyć się jeździć? Na szczęście nie, bo coraz więcej jest takich poradników jak chociażby mój, jest kilku takich motocyklistów, którzy nagrywają tak jak ja.
Czyli można powiedzieć też uczysz w internecie i na YouTubie, tak?
Uczę, to jest za grubo powiedziane.
Dajesz wskazówki.
Ja przekazuję tą wiedzę, której sam kiedyś szukałem, tak? Czyli tej wiedzy, kiedy to jest taki kanał skierowany dla ludzi i ja zawsze to powtarzam i każdy, kto może do mnie napisać, to jest kanał dla ludzi, którzy zaczynają jeździć. Czyli to jest takie podręcznik wiedzy, jak przetrwać pierwszy sezon, bo pierwszy sezon na motocyklu zawsze jest najtrudniejszy. Bo wszystkim się wydaje, że są, raz, że są najczęściej motocykliści, to są młodzi motocykliści, więc oni wiadomo, że wyobraźnia sobie, rozsądek sobie.
Mhm.
Kody na nieśmiertelność to jest podstawa. Jazda bez stroju, podstawa. Jeżdżenie na tylnym kole zdarza się nawet po mieście. No widzieliście sami na pewno motocyklistów, którzy po mieście jeżdżą jak jeżdżą.
No dokładnie.
I tutaj ja nie będę, bo kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień, nie będę mówił, że motocykliści jeżdżą zgodnie z przepisami zawsze, bo nie jeżdżą.
Dokładnie.
Jeżeli motocyklista ma pod tyłkiem, brzydko mówiąc, 200 koni i waży 200 kilo, no to nie będzie jeździł 50 i nie ma tego, co od niego wymagać. Natomiast tutaj kwestia techniki jazdy. Wspomniałem o szkoleniach i to jest najlepszy sposób, uważam. Płatne szkolenie zapisać na track day na torze i po prostu poznać możliwości swojego motocykla.
Czy ćwiczyć, spróbować w praktyce, tak?
Wiesz co, ja jeżdżę na motocyklu 15 lat. Zrobiłem na nim może ze 150 tysięcy kilometrów, a jak pojechałem na pierwszy track day pod okiem zawodnika, który na co dzień jeździ po torach, to w ciągu 2 godzin okazało się, że ja nie potrafię kompletnie jeździć.
Technika jazdy, a technika użytkowa, którą my stosujemy, to jest zupełnie coś innego. Jechać nie znaczy jeździć i to jest podstawowe, co widzimy na naszych drogach, bo tak naprawdę w ruchu miejskim wy jeździcie samochodami, tak? Więc widzicie, jak ci motocykliści jeżdżą. Prosty przykład. Mamy korek, dwa rzędy samochodów.
Pomiędzy, nie?
Jeżeli ten motocyklista jedzie pomiędzy, jest ok, jedzie zgodnie z przepisami. I to jest też taki, pamiętajcie o tym, jeżeli motocyklista jedzie pomiędzy pasami, a samochody stoją w miejscu, on jedzie zgodnie z przepisami. Natomiast jeżeli on lawiruje między lewym rzędem a prawym, albo jedzie między krawędzią jezdni po prawej stronie a samochodami, jest to nielegalne. Natomiast pamiętajcie o tym, jazda pomiędzy pasami to też bardzo często zdarza się, bo to się zdarza, ktoś ci otwiera szybę na przykład w korku i słyszę taki tekst, no gdzie się ciśniesz? Ja mówię, jadę do przodu, bo mi wolno.
No.
Przykro mi jest, że ty stoisz, ale mnie wolno. Więc ja przesuwam się na pierwszego. Nie robię tego szybko, robię to oczywiście z zachowaniem ostrożności. Natomiast tutaj kwestia jest tego, ile kto potrafi i ile kto chce potrafić. Bo motocykliści dzielą się też na kilka grup, tak samo jak z kierowcami samochodów, wiesz? Jedni jeżdżą samochodem, bo muszą, tak? Wy jeździcie, bo musicie, czy jeździcie, bo lubicie?
Lubicie.
Wy lubicie, tak? Pracujemy w firmie motoryzacyjnej, części samochodowe, motocyklowe, więc...
Albo i musimy, i lubimy. Ale bardziej lubimy.
Natomiast tak, ale skupiasz się, tak?
<laughs> Tak, tak, tak.
Ale myślisz o tym jeżdżeniu.
Tak.
I są tak samo z motocyklistami.
Tak.
Jedni kupują sobie na przykład skuter w markecie za kilka tysięcy złotych, pojeżdżą nim na ryby. I to widać na ulicy, że on jedzie jak chce, bo on po prostu jedzie na ryby. Są motocykliści niestety, którzy jeżdżą w ten sam sposób, ale coraz więcej motocyklistów jest takich, którzy dbają o tą technikę. Którzy takie ciekawostki, no wam pewnie to nic nie będzie mówić, natomiast motocyklistom przegazówka, przeciwskręt, wiesz, manewrowanie w tym hamulcu, to są takie podstawy, gdzie to powinno się umieć na dzień dobry. A okazuje się, że motocyklista potrafi pół życia przejeździć i nadal pytasz go, czy jeździ przeciwskrętem, a on robi oczy jak 5 złotych.
A co to jest?
Właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi.
Opowiedz nam.
Przeciwskręt to jest technika pokonywania zakrętów. To jest, wiesz, to jest takie inicjowanie, kiedy zachodzi pewien paradoks. To najłatwiej wytłumaczyć, to jest też na rowerze. Na rowerze wszyscy stosujecie i nikt o tym nie wie. Jedziemy szybko na rowerze i skręcamy łukiem w lewo.
Mhm.
I paradoks polega na tym, że skręcamy, żeby skręcić w lewo, skręcamy kierownicą w prawo.
No.
I teraz następuje takie, o właśnie, i teraz takie właśnie macie minę. Myślę, że wyczerpałem twoje pytanie o technikę i rozsądek.
Myślę, że tak.
Ubiór, rozsądek, myślenie i przewidywanie.
Cała też twoja historia, tak jak wspominaliśmy, jest opisana w magazynie, w artykule.
No wiesz co, ja tam tak podsumowałem takim fajnym zdaniem, że to jest taka fajna, ten artykuł to jest taka fajna lekcja i dla wszystkich, i to jest taka fajna lekcja dla mnie, tylko że mogłem iść na wagary. Powiem ci szczerze, mogłem iść na wagary wtedy.
Dobra. Jeszcze raz dzięki wielkie za wyczerpującą odpowiedź. Oczywiście wszystkie artykuły, wszystkie wspomniane tematy możecie znaleźć w magazynie, kwietniowym magazynie Autopanoramy. Pamiętajcie, że też można Autopanoramę ściągnąć z naszej strony autopartner.com i mieć formę Elektroniczną, tak? Do poczytania do kawy. Jeszcze raz, kochani, dziękuję Wam za przybycie, za wyczerpujące wypowiedzi. Dla przypomnienia, moimi gośćmi byli Małgorzata Kania, Bartłomiej Matołka, Łukasz Skowronek i Mateusz Chmielarski.
Dzięki. Dziękuję.
Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.
Do kawy Motosprawy.